Całość zrobiona w kolorach złotym i brązowym. Spieki ceramiczne Abu Dhabi. Komodę. Proszę uprzejmie, z pięknym przejściem słojak, z kamienne fronty. Zaczynamy od komody. To jest komoda, to jest wyspa. Ma ona takie specyficzne załamanie w trzy D. Proszę. Tu dolne szuflady z napędem ServoDrive z oświetleniem. Mamy tutaj zlew podwieszany franke. Płyta zintegrowana na zero razem z bardzo wydajnym okapem. Okap podwieszony na wysokości metr pięćdziesiąt. Ma on takie obniżenie, żeby spełniał wymiary. Wyspa ma przejścia słoje, więc to pięknie wygląda tutaj. Mamy tutaj zmywarkę, również serwodrive'y. Jest tu cała ściana zrobiona również z kamienia, łącznie z glifami wewnętrznymi okna. Mamy tutaj przejścia słoja. Wszystko jest z przejściem słoja. Lodówka z napędem ServoDrive. Przejście do spiżarni napędem ServoDrive, górne fronty oraz tutaj mamy witryny z szufladami wewnętrznymi. Pięknie się to prezentuje. Całość zrobiona w kolorach złotym i brązowym. Spieki ceramiczne Abu Dhabi.